Nazywam się Katarzyna Kostrzeba i dzisiaj będę chciała omówić, powiedzieć Wam o tym, gdzie szukać inspiracji do malowania krajobrazów, przyrody, pejzaży, jakkolwiek to zwał. Chodzi oczywiście o jedno, chodzi o to, żeby znaleźć inspirację, żeby ten obraz był ciekawy, fajny i przede wszystkim, żeby nas bawił. Witam oczywiście grupowiczów, grupa z miłości do malowania i osoby, które oglądają mnie na platformie YouTube, dlatego że ten film będzie wrzucony, to nie będzie live na żywo, tylko retransmisja. Dobrze, zaczniemy od punktu pierwszego i ja sobie tutaj, słuchajcie, wynotowałam, że no właśnie, jesteśmy w internecie, na internecie teraz, dzięki, słuchajcie, temu, że ja mam połączenie, to mogę się z Wami komunikować i właśnie, słuchajcie, w internecie można znaleźć inspirację do malowania. Bo oczywiście tak, na grupach, tutaj, prawda, wrzucacie swoje prace. Ostatnimi czasy ja muszę zatwierdzać, chcę zatwierdzać Wasze posty, bo czasami coś tutaj się dzieje niefajnego, ale oczywiście większość obrazów, wszystkie obrazy wpuszczam. I słuchajcie, tutaj właśnie na grupie z miłości do malowania też mówię do osób z YouTube'a, że jest taka grupa na Facebooku, na którą serdecznie zapraszamy, dlatego że tutaj się inspirujemy, to jest bardzo spokojna, fajna grupa, bez hejtu i bez różnych takich, słuchajcie, nieporozumień. Ja to wszystko wyłapuję, też grupowicze mi w tym pomagają, żeby po prostu ta grupa była fajna. Tak, witam wszystkich, tutaj dziewczyny się witają. Witam Alicję, Zosię, Bogusię, Dorotkę, Danutę, Bożenkę, Mariannę, Elę. Bardzo się cieszę, że jesteście. Tak, więc są, słuchajcie, jeszcze galerie sztuki internetowe, też można znaleźć. Poza tym, że jest ta grupa i inne grupy, dlatego że ja nie mówię tylko o tej grupie. Sami też korzystacie z innych grup. Wiem o tym, bo ja sama korzystam, więc tam możecie się zainspirować. Ja również się inspiruję tym, co wy wrzucacie na grupie, tak? Gdzie jeszcze można, słuchajcie? Na Instagramie, jeśli ktoś tam zagląda. I oczywiście Pinterest. Tam też jest wiele inspiracji, wiele fajnych miejsc. No dobrze.
Ale internet to nie wszystko. Internet to nie wszystko. Ja myślę, że to powinno być, ja to podałam na początku, dlatego że my jesteśmy na internecie, tak, teraz, więc tak pomyślałam, że to wrzucę, ale nieocenioną inspiracją są prace, słuchajcie, artystów, ale z tej wyższej półki. Nie wiem, czy to ładnie jest nazwane, ale uważam, że to jest wyższa półka. To nie znaczy, że my jesteśmy na niższej, ale przede wszystkim, znaczy słowo ale kasuje to, co powiedziałam wcześniej, więc <laughs> nie warto tego używać. Użyję i, które będzie to wszystko nam fajnie wyrównywało. To znaczy, słuchajcie, my powinniśmy się uczyć od lepszych, tak? Ja się uczę od lepszych, ja się uczę od artystów, słuchajcie, i z Polski, i z zagranicy właśnie malowania obrazów. Możecie, słuchajcie, oglądać obrazy, no podam, Wyczółkowskiego. Teraz sobie tak przypominam, kto jeszcze pięknie. Oczywiście, jeśli chodzi o konie, no to Kossaka, ale on również malował przyrodę. Jeszcze jest, już teraz niby o rosyjskich, no dobrze, ale słuchajcie, rosyjscy, tak, od innych, rosyjscy, słuchajcie, pejzażyści, już nieżyjący są naprawdę też świetni. I teraz zapomniałam, słuchajcie, tego rosyjskiego artystę, który namalował małe niedźwiadki. Jeśli je na pewno znacie, jeśli ktoś sobie teraz przypomniał <laughs> tego właśnie artystę, ja zapomniałam, jak on się nazywa, ale również piękne pejzaże, krajobrazy leśne, słuchajcie, tak pisał. Nie pisał, tylko malował. Dobrze. Kto jeszcze? Oczywiście witam Cię, Aniu. Dobrze, więc muzea, galerie sztuki, bardzo fajnie, słuchajcie, oglądać takie obrazy na żywo. Fajnie, tak jak powiedziałam wcześniej, internetowe, słuchajcie, galerie odwiedzać, ale one się nie porównują do muzeów takich i oglądania pracy wielkich malarzy na żywo. Naprawdę, ja na przykład obraz Wyczółkowskiego, tego co teraz mówiłam, widziałam, Szyszkin, dziękuję Ci bardzo, Alicjo. Tak, Szyszkin, dokładnie, tak, Helenko. Ja wiedziałam, że można na Was polegać i mi napiszecie. Ale słuchajcie, a obrazy wielkich naszych polskich malarzy i nie tylko na żywo wyglądają zupełnie inaczej, bo ja widziałam różne prace, różne zdjęcia w internecie tego siewcy, tego pana, który, słuchajcie, chodzi i i Rozsiewa, w ogóle różnych, tak, malarzy. Widziałam reprodukcje, każda jest inna. Kolor jest inny, tam są inne zupełnie detale. Kto ogląda reprodukcję, nawet wpisując w Google jakiś obraz, nawet tego Szyszkina, którego wy przypomnieliście mi, to każdy obraz ma inny odcień, inny kolor, tam jest zupełnie co innego. Dobrze, teraz najważniejsze, także tak jak powiedziałam, z internetu przeszliśmy do jednak muzeów na żywo, to powiem Wam, że wyjście na świeże powietrze i poszukanie czegoś pięknego, inspirującego w Waszej okolicy jest o wiele ważniejsze, tak? Dlaczego? No, jest takie przysłowie bardzo piękne i ja je biorę, to znaczy cudze chwalicie, swego nie znacie. Na pewno macie przepiękne miejsca, które można namalować, które można, słuchajcie, namalować, zainspirować się. Ja mieszkam na pięknym Podlasiu, tutaj są przepiękne tereny, płaskie tereny, raczej takich wzgórków nie ma, ale już na Suwalszczyźnie, słuchajcie, są takie górzyste tereny, tak? U mnie na Podlasiu oczywiście pola, lasy, łąki, przede wszystkim lasy, rzeki, bo ja mieszkam w okolicy Biebrzy, cudownej, pięknej, ale wiele z Was jest na przykład na Warmii, mieszka na Warmii i Mazurach, kto jest z gór na przykład jesteście, tak? W Waszej okolicy, nawet jeżeli, słuchajcie, to jest miasto, to na pewno można znaleźć jakieś przepiękne, ładne miejsca, jakieś zakątki, na przykład w parku. Tak, w parku są również piękne miejsca, które można namalować. No i oczywiście kolejny punkt to fotografie. Dlaczego fotografie? No jak już idziemy na ten spacer, to można wyjść z jakimś małym, słuchajcie, kajecikiem, z jakimś takim na przykład, o, tutaj mam na przykład taki notesik, tylko że z grubymi kartkami wielkości A5 i ołówek, ewentualnie tam niektórzy biorą mazaki czy cienkopisy, można sobie usiąść, zrobić szkic. Ale nieoceniona jest najnowsza technologia w postaci, słuchajcie, naszych telefonów i można zrobić tam zdjęcia, nawet trzeba zrobić zdjęcia po to, żeby uchwycić kolor, uchwycić to wszystko, co chcemy później, słuchajcie, namalować. Można zacząć obraz oczywiście w w rzeczywistości, tak już na dworzu, tak, w parku czy gdzieś, warto zrobić zdjęcie i dokańczacie wtedy ten obraz w swoich pracowniach, w swoim domu. To jest naprawdę, słuchajcie, bardzo fajna rzecz, którą można znaczy w zimie wykorzystać. Tak, na przykład teraz robiąc zdjęcia pięknych kwiatów, polnych bukietów albo kwiatów polnych, które rosną w rzeczywistości gdzieś przy lasach, ewentualnie no, na polach, tak jak mówię, przy jakimś zbożu, na łąkach, można uwiecznić, zamknąć w aparacie, powiedziałabym, na wieczność takie piękne miejsca i jak przyjdą takie jesienne, zimowe wieczory, a my zatęsknimy, słuchajcie, za latem, no to również możecie takie zdjęcia wykorzystać do malowania obrazu. Widzę, że Patrycja coś napisała, za chwilę przeczytam. Miasto też może być malownicze. Może kiedyś spróbujemy namalować jakąś kameralną uliczkę lub kościółek. Tak, na pewno kiedyś coś takiego, słuchajcie, spróbujemy, ale w mieście tak, w mieście są też oczywiście malownicze, oczywiście architektura bardzo ładna, ale tak jak powiedziałam, są ładne miejsca. Zresztą teraz bardzo często w miastach są piękne, kwietne łąki, które również można wykorzystać do tego, żeby zrobić z bliska zdjęcie. Tylko uważajcie na siebie, przechodząc przez ulicę. <laughs> Ja mieszkam niedaleko Łomży, no 25 km stąd jest Łomża, ale tam akurat pomiędzy dwupasmową ulicą są takie, słuchajcie, kwietne łąki, więc tam raczej trzeba uważać. Ale pewnie są w większych miastach, są raczej tak z dala od ulic, a przynajmniej nie są oddzielone taką ruchliwą ulicą. Dobrze, ale wy jesteście dorośli, więc sobie poradzicie. Dobrze. A, ktoś pisze, że gdzieś zniknęłam. Mam nadzieję, że wszystko jest ok. No i oczywiście podróże, tak? Warto docenić to, co mamy w pobliżu swojego miejsca zamieszkania, ale oczywiście jeżeli wyjeżdżacie gdzieś nad morze, gdzieś wyjeżdżacie, nie wiem, na Mazury, w góry, to tam też szukajcie inspiracji. Zresztą wiem o tym, moje koleżanki tak robią, że wyjeżdżają na przykład nad morze i uwielbiają tam jeździć. To jest ich najlepsze miejsce na ziemi, mimo że mieszkają na przykład na Podlasiu.
i tam też czerpią inspirację do swoich obrazów i bardzo dobrze, dlatego że warto też namalować coś innego, zainspirować się czymś innym. Wiecie, no trochę może się znudzić tutaj, gdzie mieszkamy. Ja nie mówię, że to nie ma miejsca. Oczywiście ma coś takiego miejsce. Sama też potrafię się znudzić malowaniem ciągle, nie wiem, ciągle lasów, tak? Przeskakuję na jakieś inne rzeczy, tak? Namaluję sobie dom na wsi, namaluję sobie jakiś dom, słuchajcie, na skraju lasu, jakąś leśniczówkę, tak? To ciągle jest przyroda, ale jednak szukam tych miejsc, szukam jakichś takich rozwiązań, żebym mogła przeskakiwać z jednego tematu na drugi. Zresztą za mną stoją, słuchajcie, obrazy, jak widzicie. Tutaj mamy konia w zieleni, ale on jest taki przeobrażany, bo to jest, słuchajcie, koń z mojego kursu Malowanie białego rumaka. Przypominam, że nadal trwa przedsprzedaż. Przedsprzedaż jest bardzo długa, ze względu na to, że ten kurs jest, szczególnie pakiet numer 2 jest bardzo długi, ja go ciągle maluję, ale ciągle go można kupić w niższej cenie. Także to dla przypomnienia. Jeżeli ktoś chciałby wykorzystać jeszcze tę przedsprzedaż, to zapraszam na malowanieszczęścia.pl, tam możecie go znaleźć. Jak widzicie, tutaj na przykład przeskoczyłam również na też zieleń, tak, ale jednak to jest lawenda w dużym zbliżeniu i motyl bielinek, tak? Jak już się znudziłam takim motywem, to przeskoczyłam na dom na wsi, prawda? Także tu z daleka jest dom, może go niezbyt dobrze widać, dlatego że ten obraz go zasłania, ale ostatnimi czasy też malowałam ten obraz, który przedstawia dzikie kwiaty, takie polne kwiaty w takim dzbanku. To jest akurat kufel taki gliniany, bardzo mi, słuchajcie, pasował. Także jak widzicie, ja przeskakuję z tematu na temat, chociaż cały czas jestem albo w krajobrazie, albo w temacie przyrody. No bo kocham, tak? Bardzo to lubię. Co jeszcze? Książki lub czasopisma, lub jakieś albumy, słuchajcie, ze zdjęciami. To też jest bardzo fajne miejsce do tego, żeby znaleźć sobie inspirację. Jeżdżę na plenery malarskie i ja bardzo lubię malować z natury albo z własnych zdjęć, ale widzę, że moje koleżanki lubią malować z albumów. Dlaczego? Ponieważ jeżeli mamy tylko i wyłącznie mały telefon, to bardzo trudno jest, słuchajcie, wytężać wzrok i widzieć dokładnie to zdjęcie, które zrobiliśmy będąc na spacerze. Oczy się bardzo męczą. No, ja oczywiście mam okulary teraz <laughs> bardzo powiększające. I słuchajcie, bardzo dużo z nas ma takie problemy, więc bardzo fajnie jest właśnie z takiego większego albumu, powiedzmy, który ma wielkość już A5, ewentualnie A4, tak? Można sobie, albo A3, można śmiało, słuchajcie, sobie taki obraz namalować. Lepiej widzimy, dokładniej widzimy i więcej widzimy tam szczegółów. To jest bardzo fajny sposób. W książkach również mamy czasem fajne ilustracje, można się też tym posłużyć, ale też naprawdę taką popularne są też, słuchajcie, kalendarze. I dlaczego, słuchajcie, albumy, książki i kalendarze są tak ważne, tak? Czasem jeszcze ważniejsze od własnych zdjęć, o ile nie wiemy, jak stworzyć kompozycję na własnych zdjęciach. Ano właśnie dlatego, że w albumach, książkach i na kalendarzach zazwyczaj, chociaż nie zawsze, ale zazwyczaj tam jest prawidłowa kompozycja. I warto, słuchajcie, tą kompozycją się posłużyć, dlatego że wtedy widzimy, jak to jest zbudowane. Ta kompozycja jest piękna i można ją wykorzystać do obrazu. Bo wiecie, czasami my nie wiemy, co przyciąga wzrok widza, albo dlaczego my jesteśmy zadowoleni z tego, a nie innego, słuchajcie, obrazu. Już Wam powiem. Dlatego, że kompozycja bardzo przyciąga wzrok. Kompozycja prawidłowa, tak? O tym jeszcze na pewno zrobię jakiś odcinek, jeżeli będziecie chcieli. Ale słuchajcie, przede wszystkim w takich zdjęciach tam jest wszystko prawidłowe i wszystko jest tak uchwycone na tym zdjęciu, żeby obraz był zdjęcie, no przecież zdjęcie również jest obrazem, żeby był piękny, żeby przyciągał wzrok i żeby prowadził nasz i wzrok widza po obrazie. A o to nam przecież chodzi, żebyśmy my byli zadowoleni z tego obrazu, no i żeby czasem ktoś powiedział miłe słowo na temat tego, co fajnego namalowaliśmy, tak? Dobrze. No i płynnie przeszliśmy do ostatniego punktu. Niech ja zobaczę. Tak. Słuchajcie, no grupy i warsztaty artystyczne albo plenery malarskie. To też są fajne miejsca inspirujące do malowania, do tego, żeby coś innego stworzyć. Można, słuchajcie, naprawdę zainspirować się czymś, co na przykład wymyśliła koleżanka. Można też, słuchajcie, dzielić się zdjęciami, dlatego że na przykład ja byłam na plenerze malarskim i mamy grupę plenerową, malarską, na którą zanim żeśmy pojechali, przyjechali na plener, na którą wszyscy, może nie wszyscy, ale niektóre osoby wrzucały zdjęcia właśnie po to, żeby się inspirować. Po pierwsze, poznajemy się tak fizycznie, tak, z osobami, które malują razem. Wiecie, takie spotkanie i pogadanie, wypicie wspólnej kawy naprawdę bardzo dużo daje. Przy kawie możemy sobie pogadać i inspirować się. Wtedy często osoby, które malują już trochę lepiej, już mają większy warsztat, wtedy, słuchajcie, częściej takie osoby zdradzają swoje tajemnice, dlatego że w takich miejscach warsztatowych, w takich ogniskach malarskich, w takich miejscach plenerowych, no plenery są raz w roku, ale my się wtedy zaprzyjaźniamy, lubimy, a wiadomo, jeżeli z kimś się zaprzyjaźniamy i kogoś lubimy, to chętniej dzielimy się swoją wiedzą, tak? I wtedy też można się, słuchajcie, zainspirować. Tak, ty nie umiesz na przykład malować drzewa, a koleżanka pokaże ci, w jaki sposób namalować to drzewo. Albo ty nie potrafisz, nie malujesz na przykład łąk z pięknymi, długimi trawami, bo nie masz pojęcia, jak to zrobić, a koleżanka siedząca obok wyciągnie ci, akurat próbuję tutaj, słuchajcie, znaleźć, ale nie widzę w zasięgu wzroku tego pędzelka, chociaż jest coś takiego, a koleżanka ci na przykład pokaże, co można zrobić, żeby mieć fajny pędzel do namalowania trawy. Można taki pędzel, słuchajcie, odchudzić, albo można taki, w ogóle niektóre osoby nie wiedzą, że są pędzle z takim długim włosem i bardzo cieniutkim, tak? Właśnie mówię, próbuję namierzyć te moje pędzelki, ale słuchajcie, w tym momencie nie mam. Chociaż ze mną tutaj malujecie i niejednokrotnie widzieliście, jakich pędzli ja używam właśnie do malowania trawy. Na przykład można też się dowiedzieć, że są pędzelki wachlarzykowe i można zobaczyć u koleżanki, która obok maluje, w jaki sposób ona takiego pędzelka używa po to, żeby zrobić trawę albo jakieś tam inne rzeczy. Albo słuchajcie, można zobaczyć, w jaki sposób maluje się poszczególne gatunki drzew, bo wiecie, każde drzewo ma swój pokrój.
i inny, taki charakterystyczny i warto się tego nauczyć. No dobrze, powiedziałam o wszystkich punktach, ale teraz jeszcze chciałabym Wam powiedzieć, co się będzie działo już 21 sierpnia o godzinie 19. A mianowicie będzie o tej porze i tego dnia darmowy, bezpłatny webinar. Tak? I na tym webinarze ja będę, słuchajcie, opowiadała w punktach, będę pokazywała i będę mówiła, w jaki sposób malować przyrodę, malować te wszystkie krajobrazy, które Wy sobie wynajdziecie, tak? Nieważne w jaki sposób, podałam tutaj chyba 7 punktów, tak, dzięki którym możecie się inspirować, w jaki sposób, tak, jakie pejzaże malować, co malować, jakie krajobrazy, jaką przyrodę, ale też warto wiedzieć, w jaki sposób to tworzyć, jak to przenieść na płótno, na podobrazie. Więc tego 21 sierpnia, ja tutaj Wam link oczywiście prześlę, trzeba się zapisać na to darmowe szkolenie. O właśnie, mam nadzieję, że dobrze. Wydaje mi się, że wszystko już jest, słuchajcie, pokazane. Także tak, przede wszystkim się trzeba zapisać i wejść od razu po zapisie w wiadomość zwrotną. Przyjdzie do Was link albo od razu dostaniecie, słuchajcie, no takie powiadomienie. Czytajcie te powiadomienia. Jeżeli się zapiszecie na webinar, to za chwileczkę, jak tylko prawidłowo się zapiszecie na webinar, to od razu dostajecie wiadomość, że jesteście zapisani i tam dalej jest instrukcja, jak dostać się na grupę webinarową, tak? I bardzo ważne jest, żeby wcześniej się na tę grupę dostać, bo w dzień webinaru jest troszkę trudniej, później, słuchajcie, jest problem, gdzie ta grupa w ogóle jest. Ja już prowadzę webinar, a tutaj dostaję mnóstwo wiadomości, że słuchajcie, nie mogę znaleźć grupy. Więc zachęcam do tego, żeby po zapisie znaleźć to miejsce, zobaczyć. Naprawdę nie ma prostszego sposobu u mnie na zapisanie na webinar, dlatego że to nie jest webinar na platformie czy w programie Click Meeting. Nie jestem pewna, czy dobrze nazywam tę aplikację chyba i nawet nie wiem, czy to jest aplikacja, czy platforma, ale słuchajcie, tam trzeba no, w specjalny sposób się dostać. A tutaj widzimy się na specjalnej grupie webinarowej na Facebooku, tam zostaniecie przekierowani. Także to są najważniejsze informacje. Ela pisze, że się zapisała, bardzo się cieszę. I czego się, słuchajcie, dowiecie? Czego się, słuchajcie, dowiecie podczas tego spotkania. Przede wszystkim jak malować akrylami jasne elementy. To będzie, słuchajcie, temat, bo będziemy mówić o akrylach. Akryle nie zawsze są kryjące, trzeba wiedzieć, jakimi akrylami malować, trzeba wiedzieć, jakiej firmy akryli, słuchajcie, używać. Dowiecie się, czy warto inwestować w te słabe akryle, w te, wiecie, takie z dyskontów za parę złotych. A jeżeli już takie macie, to co zrobić, żeby nimi fajnie malować? To jest temat rzeka i wiem, że macie z tym problemy. Drugi punkt to będzie w jaki sposób stworzyć głębię na obrazie. Naprawdę to też, o, witam Cię, Piotrek. Naprawdę to jest temat też rzeka, dlatego że jest naprawdę wiele, wiele sposobów, w jaki sposób stworzyć głębię, tak? No nie wiem, mi się wydaje, że wszystko jest ok, bo tutaj Agnieszka pisze, że zerwało połączenie, ale wydaje mi się, że jest ok. Także drugi punkt to będzie oczywiście pokazanie głębi na obrazie. Dowiecie się, jak stworzyć, jak namalować, może o planach, plany na obrazie, jakimi, słuchajcie, sposobami uzyskać tę głębię. A trzeci punkt to, tak jak Wam powiedziałam, czasem warto w pejzażu, w krajobrazie namalować coś, co będzie bardzo fajnym elementem dodatkowym, taką wisienką na torcie w obrazie. To może być domek na wsi, to może być leśniczówka na skraju lasu. Także tu oczywiście też znowu będziemy rozmawiać o perspektywie, bo rozmawiamy o tej perspektywie co chwila, bo to jest temat naprawdę obszerny i trzeba go powtarzać. No widzę, słuchajcie, że bardzo często macie z tym jakiś tam problem i naprawdę warto powtarzać. I ja to do tych tematów powtarzam, tak? Przede wszystkim do tym, jak malować farbami akrylowymi. Dlatego że webinar będzie właśnie w temacie farb akrylowych, no i oczywiście dowiecie się, jak malować przyrodę. To będą sprawdzone moje sposoby. Od lat, słuchajcie, maluję, od lat poszukuję sposobów na to, jak pięknie malować krajobrazy, pejzaże, rzeki, morza, <laughs> lasy, łąki. Tak, więc serdecznie zapraszam do zapisów.